Tej strony Kornelia i to jest Twoja Spiritual Sis kanał, podcast na Spotify'u, ale również kanał na YouTubie. Fajnie, że jesteś dzisiaj ze mną. Jeżeli słyszysz chrapanie, to jest mój mopsik. Nie miałam serca, aby go wypraszać z tego pokoju, także dzisiaj oprócz mojego głosu będzie nam akompaniować muzyka o konkretnej częstotliwości, aby nas tak uziemić, ale również um, chrapanie mojego mopsika, który tutaj jak zawsze jest ze mną. Dzisiaj ważny temat na temat, <laughs> ważny temat e, o odpuszczaniu, o mocy odpuszczania. I zacznę bardzo fajną przypowieścią, która bardzo we mnie przyrezonowała jakiś czas temu, kiedy po raz pierwszy się o niej dowiedziałam, kiedy ją po raz pierwszy us- usłyszałam. A mianowicie w momencie, kiedy ty zasiewasz swoje nasionko, załóżmy, że jest to jakiś kwiatuszek, no to tworzysz przestrzeń, e, robisz taką strukturę, podlewasz, dajesz może jakiś specyfik, który ma pomóc e, w rośnięciu tej roślinki. No i podlewasz ją i raz na jakiś czas, ale nie masz takiego uczucia, um, że musisz to wszystko kontrolować. Po prostu sobie to rośnie i w momencie, kiedy ta roślinka będzie mieć ten swój moment, no to ona wyrasta i ty możesz po prostu celebrować e, i cieszyć się takim pięknym widokiem w postaci tej roślinki. No i jak właśnie coś sadzimy, to zazwyczaj tak robimy, że nie patrzymy na tą roślinę cały czas, nie kontrolujemy to, czy ona już um, jest o ten milimetr większa, wyższa, e, dłuższa. I to jest bardzo fajne myślenie, bo w momencie, gdybyśmy cały czas sprawdzali tą roślinkę i stresowali się tym, że przecież ona nie rośnie, no to zaczynamy się frustrować, zaczynamy się stresować i nie mamy świadomości takiej, że przecież pod spodem tam coś się dzieje, że w tym świecie zewnętrznym okej, może nie ma jeszcze takich dowodów na to, że ta roślinka zaraz wzejdzie, ale coś się dzieje poza naszymi oczami, co sprawia, że ta roślinka jednak rośnie. No i dlatego, jak możesz sobie pomyśleć o swoich sytuacjach życiowych, czy to nie jest tak w twoim życiu, że ty czasami się mm, skoncentrujesz tylko na jednej możliwości, tylko na jednym rozwiązaniu, tylko na jednym scenariuszu i ty chcesz tak bardzo skontrolować to, jakie będzie jej zakończenie. Czyli na przykład y, chcesz zmanifestować to w ten sposób, musi być to dokładne, takie y, konkretne i tak, rzeczywiście wszechświat lubi konkrety, ale zostaw tam taki margines błędu, zostaw tam taką otwartość, bo ja miałam właśnie taką pułapkę, jak na przykład świadomie manifestowałam, że bardzo koncentrowałam się tylko na jednym scenariuszu wydarzeń, że jak chciałam zielony, to ma być zielony, a nie czerwony. I tak, rzeczywiście w manifestacji jest tak, że nie ma co brać rzeczy, które nam do końca nie pasują, tylko może być takim troszeczkę bardziej cierpliwym i doświadczyć później tego, co tam sobie chcemy.
Ale czy to nie jest tak też, że, że to zielone, czy tam, czy to, to, to czerwone, czyli ta inna sytuacja, to inne rozwiązanie może nam bardziej służyć w tym wszystkim. Więc zachęcam do tego, żeby w ogóle zacząć tworzyć sobie taki scenariusz w odpuszczeniu, że jeżeli ty masz do sobie, masz do siebie taką stuprocentowe zaufanie, wiarę w swoje możliwości, no to dlaczego masz aż tak bardzo kontrolować to, kiedy to się wydarzy, jak to się wydarzy i z kim to się wydarzy? Czy nie fajniej zostawić trochę luzu, swobody, wolności w myśleniu e, o swojej przyszłości? Mówię to z własnego doświadczenia, gdy bardzo stresowałam się już w pewnych momentach tym, że coś do mnie nie przychodziło, że coś wydarzyło się inaczej, e, że nie widziałam żadnych rezultatów w świecie zewnętrznym. Także chciałabym Ci dzisiaj przypomnieć o tym, że fakt, że może jeszcze nie widzisz tego w swojej przestrzeni, to nie znaczy, że tego nie ma, to nie znaczy, że coś tam się nie mieli, to nie znaczy, że e, tej, ta, ta zmiana nie nadchodzi. Dlatego warto być cierpliwym, warto w takich momentach po prostu zadbać o swój komfort, o swoje bezpieczeństwo i dobrobyt. W momencie, gdy stawiamy na siebie e, z poziomu energetycznego, to ta energia wraca do nas, tak jakby. My, gdy oddajemy naszą energię czynnikom zewnętrznym, czyli na przykład kontrolujemy daną sytuację, albo e, stresujemy się tylko e, jednym punktem jednego wydarzenia, no to odbieramy sobie tą swoją moc, bo rozdajemy ją na zewnątrz, rozdajemy energię na zewnątrz, którą my powinniśmy kumulować w sobie. I gdy będziemy odpuszczać konkretne rozwiązania, sytuacje w naszym życiu, będziemy wracać do siebie i tym samym będziemy dawać sobie więcej energii. Um, żeby tak trochę to zobrazować, bo teraz sobie używam takich e, słów, które mogą być mocno takim, mocno taką generalizacją, to miałam taką sytuację właśnie jak byłam w Indiach. Na zakończenie kursu mieliśmy przeprowadzić egzamin praktyczny oraz teoretyczny. Praktyczny egzamin polegał na tym, że mieliśmy zadanie przygotować taką sekwencję dziewięćdziesiąt minut dla naszych kolegów, koleżanek z grupy. No ja wybrałam swoją sekwencję, um, No i przygotowałam ją sobie, to nie było jakieś dla mnie trudne. Ja kocham jogę, kocham prowadzić ludzi, więc jest to w miarę dla mnie naturalne. Przygotowałam sobie, e, zaprezentowałam sama przed sobą, zobaczyłam, że ma dziewięćdziesiąt minut mniej więcej, także byłam spokojna o swoje tam efekty. No i zeszłam sobie na dół, jak już czułam taką pewność w sobie, że wszystko jest okej, że cała grupa bardzo mm, pracuje nad swoimi sekwencjami, e, wykorzystują e, mm, czasomierz, rozpisują, fotografują i zeszłam tam i czułam taką energię stresu, także zaczęłam się sama zastanawiać, czy moja praca jest wystarczająca. I to jest bardzo ciekawy moment, z tego względu, że jak byłam dzieckiem, to też zastanawiałam się, czy to, co zrobiłam, jest wystarczające, bo miałam taki program, że im więcej coś zrobię, im więcej będę coś kontrolować, to tym lepiej mi wyjdzie. I to tak nie jest, bo ja zaprezentowałam swoją sekwencję i poszło mi super, i czułam się świetnie. Potem podeszli do mnie i mówili, że wow, Kornelia, czuć było, że robisz to od lat. No tak, ponieważ taka była moja energia, byłam em, pewna siebie, wiedziałam, co robię. W przeszłości tak nie było, ale za-, zaraz o tym. I oczywiście każdy zdał ten egzamin, ale podczas niektórych sekwencji innych osób miałam takie uczucie, że, że coś tutaj jest nie tak, że jest jakiś stres, jest jakaś kontrola, sprawdzali te notatki, sprawdzali czasomierz, godzinę. Nie było w tym flow, bo była tylko męska energia. I tutaj płynnie przejdę do tego tematu balansu między kobiecą i męską energią. Bo pamiętam, jak ja mm, parę lat temu, jako dziecko też, bardzo byłam skupiona właśnie na takim programie, że im więcej, lepiej coś zrobię, tym lepszy efekt będę miała. Że no, muszę się nastarać i tak dalej, żeby wszystko było perfekcyjne. No i tutaj też wchodzi ten program perfekcjonizmu, że to wszystko musi być idealne, no bo przecież mm, jak tego nie będzie, no to ja tych swoich rezultatów nie osiągnę. Co nie jest prawdą, bo w momencie, kiedy wchodzimy z tą kobiecą energią, która jest o flow, o odpuszczaniu, o byciu bardziej przy sobie, to ta struktura zaczyna się formować w troszeczkę inny sposób. Ja zostałam zdiagnozowana jako pracoholiczka i jestem też perfekcjonistką, no byłam, <laughs> jestem, dalej się uczę tego. Um, I jak zamknęłam swoją pierwszą działalność, miałam właśnie takie uczucie wypalenia zawodowego i to był taki powód numer jeden, dlaczego zdecydowałam się na terapię e, z psychoterapeutką.
No i wtedy też zrozumiałam, że do kolejnej mojej działalności, do kolejnego biznesu ja muszę się stawić troszeczkę w inny sposób. Do kolejnego projektu ja już nie chcę działać tylko z męskiej energii, bo ona doprowadziła mnie do wypalenia. Nie mówię tutaj, że ona jest zła, bo ona jest cudowna, musi być balans, musi być struktura i też flow. Ale w momencie, kiedy my stawiamy się do życia tylko z jednej pozycji energii, to to nie do końca jest dobre. No z drugiej strony, jeżeli tylko byśmy mm, kierowali się naszą kobiecą mocą, kobiecym flow, to tak naprawdę nigdy byśmy niczego nie dowieźli, nigdy byśmy nie zrealizowali tego w jakichś konkretnych ramach czasowych, a niestety w naszym świecie, stety, niestety, wymagane jest od nas to, żeby te terminy jednak w niektórych sytuacjach trzymać. Także ta moc odpuszczania była dla mnie ważna w tych Indiach i zauważyła, zauważyłam, jaką wielką zmianę mam i doświadczyłam, że byłam w stanie zaufać sobie w tym wszystkim, bo no wiesz, w momencie, kiedy starasz się zrobić coś wszystko tak idealnie i nie możesz tego odpuścić, no to tak na pewnym poziomie jakiś tam program podświadomości jest taki, że ty sobie nie ufasz, że nie ufasz swoim możliwościom, masz jakieś ograniczenia wewnętrzne a propos siebie. W odpuszczaniu jest zasób energii, zasób wolnego czasu, jest lekkość. Także takie ćwiczenia może dla Ciebie. Następnym razem, jak będziesz bardzo kon- konkretnie skupiała się na jakiejś tam sytuacji, przypomnij sobie moje słowa, żeby może troszeczkę część z tego odpuścić i zobaczyć, co się wydarzy. No bo jeżeli Ty masz w podświadomości założenie takie, że wszystko przecież będzie dobrze, no to czemu miało być tym razem źle? Trzeba sobie ufać. Wszystko będzie dobrze. Hej!